Pięć tych komisji, które chcemy w tej chwili powołać. Oprócz tego mamy...
Wie pan, co to będzie?
No,
Pięć komisji, a jeszcze PiS będzie chciał powołać do badania majątku Kwaśniewskich. To będzie sześć.
no dobrze.
Niecały rok. To wy w ogóle będziecie jeszcze pracować, czy już będziecie tylko śledzić?
Będziemy pracować. Sejm, Sejm akurat dysponuje moim, moim zdaniem dość dużymi możliwościami pracy. Posłowie nie są przeciążeni, da się to zrobić. Ale oprócz tego, wie pani, jest jeszcze kilka innych.
A nie można skorzystać z takiej drogi jak mm, zapytanie, interpelacje poselskie?
Też, też.
To jest bardzo dużo czasu na to, żeby uzyskać bardzo konkretne odpowiedzi pod warunkiem, że ich się słucha, bo to jest moim zdaniem instrument niewykorzystywany w Sejmie tak jak trzeba.
Mhm. Też to bierzemy pod uwagę, a więc i interpelacje poselskie, i wnioski do Najwyższej Izby Kontroli, na przykład w sprawie polskich inwestycji rozwojowych, żeby Najwyższa Izba Kontroli sprawdziła, skontrolowała to, to, co się dzieje z tą spółką, czy ona jest fikcyjna, czy ona naprawdę działa.
Mhm.
Wreszcie sprawy do...
Bo ja wprawdzie się cieszę, wie pan, na te sześć komisji śledczych, bo ja mam sprawozdania wszystkich komisji śledczych dotychczasowych i mówię, że on, one są dla mnie świadectwem wyłącznie niekompetencji ekonomicznej i prawnej posłów, więc będę miała następne stosy makulatury.
Niekoniecznie, jednak wie pani, co niektóre z tych komisji, ja sobie zdaję z tego sprawę, że instrument komisji nie jest idealny.